Zabiła czteroletnią Hanię, ale nie pójdzie do więzienia. Prokuratura ujawniła przyczynę. To, co wiosną stało się we wsi Zagórzany, województwo małopolskie, wstrząsnęło wszystkimi. W stojącym na uboczu małym, ale zadbanym domku znaleziono nie dającą oznak życia małą dziewczynkę. Obok leżała jej zakrwawiona matka. Hani, 4 litry, nie dało się uratować, zmarła. Ranna Agnieszka G., 40 litrów, trafiła do szpitala, przeżyła. Kiedy doszła do siebie, została aresztowana i usłyszała zarzut zabójstwa córeczki. Okazuje się jednak, że nie trafi do więzienia za swoją zbrodnię. Dlaczego? Dramat rozegrał się w małej wsi niedaleko Gorlic. 20 maja 2024 roku na równe nogi zostały postawione wszystkie służby z okolicy. Nie pójdzie do więzienia za zabójstwo Hani, bo jest chora. Trafi na zamknięty oddział psychiatryczny. Wczesnym popołudniem bliscy nauczycielki angielskiego, Agnieszki G., prosili o pomoc. Podejrzewali, że w domu kobiety mogło stać się coś złego, bo drzwi były zamknięte, nikt nie otwierał, a przez okno widać było ślady krwi. Strażacy wyważyli drzwi i ratownicy weszli do wnętrza domu. Ich oczom ukazał się przerażający widok. Mała Hania była nieprzytomna, leżała w wannie. Jej matka cała we krwi, znajdowała się w pobliżu. Rozpoczęła się gorączkowa reanimacja. Niestety, maleństwa nie udało się uratować. Dziecko zmarło. Ranna Agnieszka G. została zabrana śmigłowcem do szpitala. Prokuratorzy ustalili, że kobieta udusiła swoją córeczkę w wannie, a potem próbowała popełnić samobójstwo. Uratowano ją. Kiedy poczuła się lepiej, usłyszała zarzuty i została aresztowana. Potem trafiła na obserwację psychiatryczną. Dziś okazało się, że nie stanie przed sądem za swoją zbrodnię. Jest chora, ale jednocześnie ciągle groźna dla otoczenia. W toku prowadzonego postępowania powołano biegłych psychiatrów, na wniosek których sąd zarządził obserwację psychiatryczną wobec podejrzanej. Biegli wskazali, że w czasie popełniania zarzucanego jej czynu, kobieta miała zniesioną zdolność do rozpoznania jego znaczenia i pokierowania swoim postępowaniem oraz wymaga umieszczenia w zakładzie psychiatrycznym. Gdyż istnieje realne i wysokie prawdopodobieństwo dokonania przez nią z przyczyn chorobowych takich samych lub podobnych czynów, jak zarzucane jej w tej sprawie, informuje prokurator Justyna Rataj-Mykietyn, rzecznik prasowa Prokuratury Okręgowej w Nowym Sączu.
Jeśli potrzebujesz natychmiastowej pomocy, możesz się zgłosić do ośrodków interwencji kryzysowej, OIK, które są w każdym większym mieście. Możesz tam otrzymać pomoc psychologiczną, prawną, materialną. Część OIK-ów jest czynna całą dobę i na przykład prowadzi noclegownię. Pomoc jest bezpłatna, nie musisz mieć ubezpieczenia. Jeśli masz uporczywe i silne myśli samobójcze, możesz się także zgłosić do każdego szpitala psychiatrycznego. Tam również nie jest potrzebne ubezpieczenie zdrowotne. W sytuacjach nagłych, o ile powiesz, że to sprawa pilna, lekarz musi cię przyjąć tego samego dnia.